Owe nietypowe nagranie, po prostu longiem. Mam nadzieję, że nie wieje, bo gąbki na mikrofonie chyba nie ma. Ogólnie nie wiem, czemu to jest publiczne. Całe założenie jest takie, że chcę zobaczyć, czy jak wrzucę surowe nagranie z kamery, to czy nie będzie dużo lepiej wyglądało od tych, e, które renderuję. I jeżeli tak, to jak duża jest różnica. A potem, żeby ten render poprawić. Ogólnie na TikToku dwa filmiki już nieźle siadły. Mam nadzieję, że siądzie kilka więcej. No i cóż. Jeżdżę na Glovo. Jeszcze do dwudziestego szóstego, dwudziestego siódmego teraz cisnę cały czas. Ale naprawdę, biorąc pod uwagę, jak stawki tu spadły i jakie to Glovo jest tragiczne, to głównie, żeby robić nogi i nagrywać te filmy. No. Nie, dobra. Chciałem wjechać, ale mam takie przełożenie, że może lepiej nie. <laughs> No. I cóż. Leć tak teraz. Dzień za dniem na tym rowerze. A, chciałbym, żeby już było później, bo tam ciekawsze dużo rzeczy będą się działy. No ale cóż, słońce się schowało. A tak chciałem, żeby w tym kadrze była polana ustrzona słońcem. Nie, nieważne. <clears throat> Poeta ze mnie żaden. Uwielbiam ten most po prostu. Ah, kościółek, w tle ptaszki śpiewają. A jakbym nie nagrywał, to bym słuchał książki i nie słyszał niczego, co się dzieje dookoła. W ogóle rzeka wczoraj była z metr wyżej niż dzisiaj. A i tak jak na Kamienną jest dość sporo tego. No i co? No i tak teraz jeżdżę sobie w kółko. Czy to będzie publiczne? Nie wiem. Chciałem sobie coś tam pogadać. Czy mam coś jeszcze? Oprócz tego do powiedzenia? Hmm. Rzeku Kirin zdech widzieliście. Chciałbym zrobić z niego i bajkę, ale to jest trudniejsze niż myślałem. Może nawet nie tyle, że trudniejsze, co trudniejsze, jeżeli chcesz to zrobić tanio i nie masz zdolności. A no, obydwie rzeczy się zgadzają. No bo jaki w tym sens, żeby teraz wywalić więcej na konwersję tego, niż można by na zwykłą po prostu zestaw zwykły do tego. Kusi mnie technicznie ten projekt po prostu. Tak poza tym to co?
A, bagno całe te. Nie no, naprawdę, jak więcej popada, przejeżdżanie tędy to jest tragedia. Objeżdżanie tego dziesięć razy dziennie też zbyt wygodne by nie było. Hmm. Czy dzieje się u mnie coś jeszcze? A wiecie co? Nie, będzie to publiczne. Ja ciekaw mnie, ile osób to obejrzy. Czy ktoś skomentuje i czy w ogóle ktoś dotrwa tutaj. Nie wiem, jak ten film by miał pięćdziesiąt wyświetleń, to bym się cieszył. Cóż tu więcej gadać. A, i jeszcze w ramach małego spoilera, którego już pewnie nikt nie usłyszy w tym momencie, to chcę sobie zrobić takie przejście przy ogarnięciu się, więc się nie golę. Wyglądam jak Arcymeneles i to dookoła mam gdzieś, ale to już tak mnie irytuje. A dopiero od niedawna przestałem to golić, także no. Widzimy się w shortach i ciekawszych projektach i mam nadzieję, że to wygląda ładnie. Chwasty. <laughs> Nie wiem. A, jadę z kurczakiem dalej. Awe.